Święto Odzyskania Niepodległości to ważny dzień dla nas wszystkich Polaków. Spotykamy się wówczas w miejscach szczególnych, w naszych miejscowościach, aby złożyć hołd wydarzeniom, które miały miejsce w 1918 roku. Od wielu lat tego typu uroczystości mają miejsce również i w naszym mieście. Spotykamy się co roku w Parku Miejskim w Grybowie obok pomnika ofiar, aby przede wszystkim złożyć hołd, pamięć wydarzeniom oraz mieszkańcom miasta Grybowa i ziemi grybowskiej, którzy walczyli o naszą wolność i niepodległość. W imieniu samorządu miasta Grybowa pragnę złożyć serdeczne podziękowania wszystkim, którzy przyjęli nasze zaproszenia na dzisiejsze uroczystości i wzięli w nich czynny udział. Dziękuję serdecznie naszym gościom, parlamentarzystom, przedstawicielom władz Sejmiku Województwa Małopolskiego, przedstawicielom władz samorządu powiatu nowosądeckiego, jak również i samorządu lokalnego miasta Grybowa, gminy Grybów. Dziękuję serdecznie wszystkim pocztom sztandarowym oraz dziękuję również mieszkańcom, którzy jak co roku biorą czynny udział w tego typu uroczystościach, które są dowodem naszej pamięci, naszego lokalnego patriotyzmu i naszego uznania. Dziękuję również za pomoc przy organizacji tego święta. Dziękuję pracownikom Miejskiego Centrum Kultury, Czytelnictwa i Edukacji w Grybowie. Dziękuję pracownikom Urzędu Miejskiego, jak również Orkiestrze Dętej, która co roku uświetnia nasze uroczystości. W godzinach popołudniowych, chcąc upamiętnić wydarzenia, które miały miejsce w 1918 roku, samorząd miasta Grybowa od 4 lat jest organizatorem biegów niepodległościowych, między innymi maratonu grybowskiego, jak również biegu z rodziną po medal. Dziękując za udział w dzisiejszych uroczystościach, pragnę życzyć wszystkim obecnym mieszkańcom miasta Grybowa, mieszkańcom ziemi grybowskiej miłego świętowania Święta Niepodległości. Szanujmy tą naszą niepodległość, pamiętajmy o lokalnym środowisku i pamiętajmy przede wszystkim o lokalnym patriotyzmie.
To jest niezwykle ważne, że tutaj właśnie w Grybowie, w tak pięknej oprawie i przy dużej frekwencji mieszkańców miasta i gminy Grybów odbyły się te patriotyczne uroczystości. Uzyskaliśmy niepodległość 101 lat temu, ale to była niepodległość okupiona wielką ofiarą naszych pradziadów, praojców. 123 lata zaborów, powstania, germanizacja, rusyfikacja, wysyłki na Syberię. Wielka cena i później niepodległość okupiona także krwią, wojna z bolszewikami w 20 roku, później 19 lat, krótka niepodległość, krótka wolność i znowu wojna z Niemcami, druga wojna światowa, później okupacja sowiecka i teraz żyjemy w wolnym kraju i musimy to docenić, ale musimy też wyciągnąć wnioski z naszej historii, dlatego że w naszej części Europy Polska tylko wtedy będzie niepodległa, jak będzie silna, będzie mocna, będzie dobrze zarządzana, będzie państwem sprawnym, będzie silna ekonomicznie, gospodarczo, ale też będzie miała wielkie siły zbrojne, bo dzisiaj to jest kluczem do niepodległości siły państw. Ale też dobrze jest, że przy tak dużej obecności mieszkańców naszej ziemi, Sądecczyzny, czcimy, pamiętamy, oddajemy hołd, pamięć i wyciągamy wnioski z naszej historii. To jest najważniejsze. Myślę, że naprawdę wiele miejscowości może pozazdrościć takiej oprawy patriotycznej. To jest też wielkie zobowiązanie właśnie władz samorządowych, burmistrzów, prezydentów miast, radnych, żeby zjednoczyć ludzi wokół tego święta. Gdy jest ta frekwencja, udział mieszkańców, to dobrze świadczy i o samorządowcach, ale też o mieszkańcach, że wiedzą, że to jest ważny dzień i trzeba go spędzić godnie i patriotycznie.
Gotowi, tak? Wszyscy gotowi, czas mierzony, no to na miejsca, gotowi, start!
Trzeci raz spotkaliśmy się na tym naszym półmaratonie. Wystartowało w tym roku 30 zawodników. Wszyscy ukończyli, nikt się nie zgubił. To jest bardzo, bardzo ważne. Dzięki temu, że trasa była dość dobrze oznaczona i dzięki wolontariuszom. Trasa przebiegała przez osiedle Lizawy, przez Białą Niżną, przez Stróżę Siołkową, gdzie wykonywali ogromną pętlę, gdzie były dosyć duże, duże podbiegi i wracali tą samą trasą tutaj do nas na stadion w Grybowie.
Piąta edycja z rodziną po medal. Piąty raz się spotkaliśmy w tym roku. Trasa 2,5 kilometrowa, 30 można powiedzieć było zawodników, czyli około 12 można powiedzieć rodzin. Dla każdego były pamiątkowe medale. Dla pierwszej drużyny była nagroda taka ufundowana przez firmę Goran, i której ogromnie dziękuję za pomoc jak co roku.
W tym roku biegło się o wiele lepiej, bez żadnych problemów, bez żadnych kryzysów. Od 9 km biegam już sam. Wróciłem, ok, wszystko. Fajna trasa, naprawdę dobrze się biegło. Podoba mi się, wrócę pewnie za rok na pewno. Jak najbardziej warto wystartować właśnie w Grybowie, ponieważ jest to fajne miasto. Chodziłem tutaj 4 lata do szkoły, do technikum. Podoba mi się tutaj, jest ok.